Czy znasz historię Violet Jessop? Ona naprawdę coś niesamowitego przeżyła. Urodzona w Argentynie w 1887 roku, jej życie miało burzliwy początek. Jako młoda kobieta pracowała jako pielęgniarka na statkach pasażerskich. Niesamowite jest to, że była na pokładzie nie tylko jednego, ale trzech słynnych statków, które zatonęły. Najpierw RMS Olympic to był nieszczęśliwy wypadek, ale Violet przeżyła. Krótko po tym podróżowała na Titaniku. Można sobie wyobrazić, co się stało, gdy statek zatonął. Tym razem znowu uniknęła śmierci. Później to samo wydarzyło się na Britannice, siostrzanym statku Titanica. Statek trafił na minę morską i ponownie Violet znalazła się wśród ocalałych. Trzy statki, trzy katastrofy, a ona przetrwała je wszystkie. Jej historia jest nie tylko niezwykła, ale także pokazuje, jak silna może być ludzka wola przeżycia. Violet Jessop, kobieta, która trzykrotnie uniknęła śmierci, była po prostu nieśmiertelnym pasażerem.